Tam jeszcze jest jeden. O shit, strefa.
Kurde, mam 7 HP. Lipa jest straszna. No i strefa idzie.
O Jezu, dobra, to będzie...
Nie, do tej strefy my musimy trochę szybciej chodzić.
Chuj z tego będzie.
Za długo mi się wydaje czekamy, żeby iść do tej strefy.
No.
I potem ona nas łapie. Ma ktoś jakieś leczenie?
Nic nie mam nic.
No ja nie mam teraz, czekaj, tutaj może coś jest. Tu jest ten, tu jest beczka, jedna duża.
Oj, stópki.
I tu są te, tutaj są te bandaże.
Z dwóch stron stópki, no.
Kurwa mać.
Dobra, tu leży typ. Tu jest ten.
Uważajcie, bo zaraz strefa.
O, shit. Dobra, padam od strefy.
Dojdziesz, dojdziesz, czy nie? Nie. Dobra, idę do ciebie.
No, jako tako. Ale tu masz po prawo ode mnie typa.
O kurde.
Dobra, leży.
No.
Dobra.
Tam jeszcze jest.
No, tam się budował.
No to jeszcze dużo osób jest, no bo 15 typa w takiej strefie małej.
No.
Okej, może zdążę.
Może jakąś flarę, czy co?
No ja mam. Każdy kampi.
Oni tam się chyba biją, to może da radę coś w końcu podnieść.
Ja bym nie strzelał teraz w nich w ogóle.
Mam 50 HP.
Nie, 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 nie.
Bo to nie ma co ten. Zwracać ich uwagi w ogóle.
Ja nie mam żadnego życia, kurde.
Tam jest ta apteczka na dole była. Tam gdzie, tam.
Czekaj, ja już ją rypię, ale zaraz ten, weźmiemy coś.
Aha.
Kurde.
Dobra.
No nawet karty nie wzięliśmy Nixowej. By się ją odrodziło może jeszcze.
No był taki chaos, że nie było już.
No, tam ich za dużo było.
Czekaj, się nic tutaj nie ma.
Stópki.
Ej, są, no.
Dobra, ktoś leży kolejny, bo mam eliminated, więc coś...
O.
O, tu jest typ, kurwa mać.
No. Za drzwiami będzie.
Dobrze dojechany.
Walił sobie ten meble.
Weźcie sobie ten, apteczka jest.
Ja bym też coś podleczył czymś.
Tą apteczkę ten, Sewicz wypij.
No.
To lepiej wid, żeby wziął. Nie ma tu kurwa nic, żadnego bandaża, nic. Kompletnie nic.
A tu są dwie apteczki jak coś.
A gdzie?
Ja mam drugą przy sobie. Już ci rzucam.
No.
Dobra.
Ile składów? 3, czyli są 2, 3.
Ej, o, keg!
Jeden pełny, drugi nie. Co?
Dawajcie kega.
O.
No i zarąbiście się odleczyliście.
No jakoś to jeszcze można wykierować.
Super.
Siedzimy se w domku, jest cozy.
<laughs>
No i sobie mamy pełno.
Zobaczymy, jak strefa się zrobi.
O, strefa.
No, trochę.
Czy ruszymy się do niej od razu może teraz, żeby się już tam przygotować, czy...
Chyba tak, chyba trzeba zająć, no.
O, tam są przed tobą, Kamcio, typy.
A, czekaj, tam ktoś...
O kurde, w tej trawie są.
O, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej chyba też. A tam są też jebańce.
Z boku, no.
Ilu ich tam jest? Dobra, jeden padł.
Dostał jeden.
I w trawie masz.
Dobra, drugi leży.
No i super. Tylko strefa, uważajcie.
Czyli został jeden... Jeden skład niepełny, drugi pełny. Dobra, leży kolejny.
Maciek.pl.
Czyli zostało...
Cześć Maciek.
Jeden typ został. To mamy to porobione, myślę.
No. Znowu będzie w krzokach.
Pewnie gdzieś będzie kampił, jak jeden został.
No... Tam jest, tam jest, tam jest. Przy tym drzewie, tam. Tam.
Aha, czekaj, ja go oznaczę flarką. A nie. A jest, tutaj po prawo, widzicie?
Znaczy...
Biegnie.
A tam.
Rzucajcie, i tak macie dużo ammo.
Zobacz, zobacz, co się dzieje.
Już prawie leży.
Ale biedny. Przecież on nie ma co zrobić.
Dobra, porobione.
O, git.
Nie.
Nie.